Obudzić olbrzyma. W audycji doktor Artur Dąbrowski, prezes Akcji Katolickiej, odpowiada na pytanie, jak obudzić olbrzyma, czyli każdego z nas, uśpiony laikat. Zapraszamy.
Polem walki jest kultura, walka trwa. Polem walki jest kultura.
Witam bardzo serdecznie, budzimy olbrzyma. Dziś zapraszam Was nie na dyskusję, ale na wewnętrzną wędrówkę, spokojną, ale niełatwą. Będzie to droga przez ciemne doliny współczesnych sporów, ale z nadzieją, że na końcu tej drogi tli się światło. Nie zapraszam do studium psychologii, nie zapraszam do modnych warsztatów uzdrawiania własnej duszy. Zapraszam Was na spotkanie z prawdą, której nie można wyprodukować, ale którą można odkryć tylko w ciszy sumienia i w głębi własnych myśli. To nie będzie odcinek o radzeniu sobie z emocjami. To nie będzie też coś o rozwoju osobistym w wersji duchowej. Będzie o czymś bardziej trudnym. O duchu, który ma odwagę stawić opór systemowi kłamstwa. O duchu, który nie daje się zredukować do emocji, ideologii, kodów Q R i uśmiechniętych kampanii równości. W centrum tego odcinka stoi Mikołaj Bierdiajew, człowiek, który przeszedł piekło rewolucji i nie oddał swojego sumienia. Rosyjski myśliciel, filozof, chrześcijanin, wyrzucony z sowieckiej Rosji nie za przemoc, ale za myślenie, nie za broń, ale za wierność duchowi. Antykomunista nie z lęku, ale z rozpoznania. Prorok nie z tytułu, ale tak naprawdę z odwagi. Jego pisma to manifesty ducha wolnego od terroru ideologicznego. To nie tylko teksty filozoficzne, to takie ostrzeżenia, to duchowe sygnały alarmowe, które dziś po stu latach brzmią jeszcze mocniej. W tym odcinku sięgam po dwa jego dzieła, które uważam za duchowy kompas dla zagubionego współczesnego człowieka. Źródła i sens komunizmu rosyjskiego oraz Królestwo Ducha i Królestwo Cezara. Dziś akcent będzie położony bardziej na to drugie dzieło. Z tym pierwszym zapoznamy się w kolejnym odcinku. Ale przede wszystkim to nie są książki do jakiegoś studium. To dzieła, które przepalają sumienie. To teksty, które nie pytają, jak się czujesz. To teksty, które mówią ci, czy wiesz, kim jesteś i komu ufasz. Bierdiajew rozumiał coś, czego nie rozumie dzisiejszy świat. Że duch człowieka nie rodzi się z psychicznej wygody ani socjotechniki, że duch nie jest funkcją emocji, ale przestrzenią prawdy i że człowiek nie jest projektem rewolucji, ale obrazem Boga wolnym, twórczym i odpowiedzialnym.
W tej audycji, w tym podcaście nie będę mówić tylko o przeszłości. Będę mówić o teraźniejszości, o tej chwili, w której nawet Kościół często milczy, szkoła deformuje, a rodzina walczy o przetrwanie, a dzieciom daje się bajki, w których nie ma ani ojca, ani matki, ani prawdy. Chcę was zaprosić do myślenia na poważnie, do powrotu do duchowej walki, którą wielu chrześcijan porzuciło dla świętego spokoju, chyba nawet największego świętego, którego czcimy. Bo jak pisał Bierdiajew, nie ma nic ważniejszego od poszukiwania prawdy i jej umiłowania. I właśnie tam, w tym poszukiwaniu, zaczyna się opór. W takim razie coś, co nas teraz szokuje. Dostojewski pisał kiedyś o tak zwanym duszeniu w kołysce. W ślad za bohaterem Dostojewskiego marksiści mogą powiedzieć, jak napisał Bierdiajew, każdego geniusza udusimy w kołysce. To nie jest metafora, to jest strategia. To jest plan systemowego unicestwiania człowieka, zanim zacznie myśleć, kochać i wierzyć. Mikołaj Bierdiajew pisał, że rewolucja nie zaczyna się na barykadach. Nie rozpoczyna się od obalenia rządów ani wywieszenia czerwonych flag. Zaczyna się w łóżeczku dziecka, tam gdzie powinien czekać ojciec i matka. Tam stawia się dziś urzędnika, terapeutę czy nawet aktywistę. Tam, gdzie powinno rozbrzmiewać Ojcze Nasz, słychać narrację o wielu narracjach o różnorodności rodzin, o przebudzonej świadomości płciowej. Duszenie w kołysce to nie slogan, to realna, programowa praktyka świata, który uznał, że najlepszym momentem na dezintegrację człowieka jest jego początek. Zanim zapuści korzenie, trzeba mu je wyrwać. Zanim zapyta o Boga, trzeba go nauczyć, że każda religia jest równa. Zanim pokocha prawdę, trzeba mu powiedzieć, że prawda nie istnieje. Zanim zapyta, kim jestem, trzeba mu odpowiedzieć, kim tylko chcesz. W świecie, który nazywa się nowoczesnym, ojcostwo przedstawiane jest jako presja czy opresja. Macierzyństwo to tak naprawdę przeszkoda w karierze zawodowej. Wiara to narzędzie kontroli mas, a tradycja to zbędny balast, który należy odrzucić. I to dziecko, istota najbardziej bezbronna, staje się dziś poligonem ideologicznym. Oto codzienność. Standardy edukacji seksualnej Światowej Organizacji Zdrowia, które redukują dziecko i jego styl życia do sfery przyjemności. Bajki i książeczki, w których nie ma już mamy, taty, relacji damsko-męskich, ale jest rodzic jeden, rodzic dwa, rodzic A, rodzic B.
Podręczniki, w których chłopiec może być dziewczynką, a dziewczynka kimkolwiek zechce, nawet czymś, co nie istnieje. System szkolny, który uczy neutralności światopoglądowej, ale w praktyce usuwa Boga, krzyż, patriotyzm, tradycję i sumienie. To nie jest ewolucja, to jest rewolucja. Skrajnie przemyślana, doskonale sformatowana, globalna w swym wymiarze i niestety wyjątkowo skuteczna. Rewolucja, która wie, że aby zapanować nad człowiekiem, trzeba najpierw odciąć go od wszystkiego, co nadaje mu jego tożsamość. A więc od historii, bo narody bez pamięci nie walczą. Od rodziny, bo dzieci wychowane przez państwo łatwiej kontrolować. Od wiary, bo ludzie bez Boga czczą nowoczesne bożki, ekran, pieniądz, pożądanie czy też własne ego. To właśnie dlatego pierwszą ofiarą neomarksistowskiej rewolucji jest dziecko. To nie jest przypadek, to jest cel, robi się to celowo. Bo jeśli dziecko od początku nauczy się, że wszystko jest płynne, nigdy nie stanie się skałą. Jeśli nauczy się, że może być kim chce, nigdy nie będzie sobą. Jeśli przestanie słyszeć, jesteś stworzony na obraz Boga, uwierzy, że sam jest Bogiem. I właśnie wtedy rewolucja zwycięży, nie przez przemoc, ale przez taką kwestię, presję usunięcia prawdy. Czyż to nie jest nasza codzienność?
Obudzić olbrzyma. W audycji doktor Artur Dąbrowski, prezes Akcji Katolickiej, odpowiada na pytanie, jak obudzić olbrzyma, czyli każdego z nas, uśpiony laikat. Zapraszamy.
Polem walki jest kultura, walka trwa. Polem walki jest kultura.
Dziecko nie ma już być wychowane, ma być kształtowane, programowane, modelowane, ma być inkluzyjne, a więc pozbawione granic, ma być otwarte, a więc niezdolne do rozeznania dobra i zła, ma być nowoczesne, a więc odcięte od wszystkiego, co jest trwałe i niezmienne. A dzieci nie potrzebują przecież edukatorów równościowych. Potrzebują ojca, który mówi im prawdę, matki, która uczy ich miłości i czułości, krzyża nad łóżkiem, modlitwy przy posiłku i świadectwa odwagi, bo inaczej będziemy tylko gasić pożar, który sami rozpaliliśmy naszym milczeniem. I dlatego trzeba powiedzieć jasno, duszenie w kołysce to prawdziwa wojna o przyszłość, nie prowadzona czołgami, ale planszami edukacyjnymi, tęczowymi dniami, bajkami z różnorodnych portali, które promują antytradycyjne wartości i oczywiście szkolnymi projektami o wielu tożsamościach płciowych. Nie możemy udawać, że nas to tak w zasadzie nie dotyczy, że to nie jest nasz problem, bo moc marksizmu po części zależy od słabości chrześcijan.
Tak powiedział Bierdiajew i miał rację. Królestwo ducha ustępuje dziś pola królestwu Cezara. Zamiast misyjnego ducha mamy komfortowe wspólnoty. Dla wielu współczesnych katolików wiara to terapia. Rekolekcje wewnętrznego uzdrowienia zastępują różnorodne inne wartościowe rekolekcje, chociażby wielkopostne. Chrześcijaństwo staje się balsamem na rany, ale nie bronią, która staje w obronie prawdy. W tym czasie nasze dzieci są formowane przez kulturowych rewolucjonistów. W szkołach zamiast katechezy, edukacja seksualna z broszurami W H O. W mediach ideologia płynna jak błoto, ale twarda jak młot. Wreszcie Bierdiajew pisał, że żyjemy w epoce, w której prawda nie jest lubiana i nie jest poszukiwana. Nie jesteśmy już ludźmi poszukującymi prawdy. Jesteśmy konsumentami sensu, użytkownikami narracji. Bierdiajew, prorok dwudziestego wieku, uprzedzał, że nadchodzi czas, w którym prawda zostanie zastąpiona użytecznością, skutecznością i wolą ideologicznego panowania. I ten czas nadszedł. Nie trzeba już spalać książek, wystarczy je przepisać, ale wsączyć w nie zupełnie inne treści. Nie trzeba zamykać ust. Wystarczy zmienić znaczenie słów, jak dziś na Zachodzie rozumie się słowo ojciec, matka. W dzisiejszym świecie fałsz nie jest już kłamstwem, ale stał się alternatywnym punktem widzenia. Manipulacja nie jest grzechem, to retoryczna strategia. Prawda nie jest celem, jest problemem. Moralność nie ma już zakorzenienia w Bogu, ale w percepcji, w emocjach, w odczuwaniu w danej chwili. Zauważmy dalej, jak to wszystko działa. Zgodnie z duchem marksizmu kulturowego dobro nie jest tym, co obiektywnie słuszne, ale tym, co przyczynia się do walki klas, do przewartościowania norm, do rewolucji. Dlatego kłamstwo może być dobre, jeśli służy dobrej sprawie. Dlatego przemoc może być konieczna, jeśli niszczy strukturę opresji. Dlatego prawda może być uciszana, jeśli rani czyjeś uczucia. Zobaczcie, jak to dziś działa. Nie mówisz językiem rewolucji, jesteś wrogiem postępu. Nie zgadzasz się z aborcją, gender, woke, masz fobię, jesteś zagrożeniem. Bronisz życia, krzyża, rodziny, stajesz się ekstremistą, nacjonalistą, faszystą. Nie jesteśmy świadkami dialogu światopoglądów. Jesteśmy świadkami instalowania tak zwanej nowej religii, w której dogmatem jest relatywizm, a grzechem wiara w obiektywną prawdę. To religia tolerancji, tutaj cudzysłów daję, która nie toleruje sprzeciwu. Religia włączenia, która wyklucza myślących inaczej. Religia, tu też cudzysłów, miłości, która z nienawiścią atakuje tych, którzy nie chcą się jej podporządkować. I zauważmy, to nie jest dialog, to jest liturgia nowego, wspaniałego świata. Świata, w którym sumienie musi być reedukowane, w którym prawda musi zostać zaktualizowana, w którym heretyków nowego ładu tak naprawdę się nie przekonuje. Tego, kto myśli, że prawda to jest zgodność myśli z rzeczywistością, rozumu z rzeczywistością, tych heretyków w myśl tej rewolucji ich się po prostu usuwa. Czasem z debaty, czasem z urzędu, coraz częściej niestety z życia społecznego czy z mediów społecznościowych. I właśnie dlatego chrześcijaństwo jest dziś problemem, bo wierzy w prawdę, bo głosi prawdę, bo jest prawdą wcieloną Jezusem Chrystusem. W świecie, gdzie wszystko jest płynne, chrześcijaństwo przypomina, że istnieje skała. W świecie, który krzyczy „Twoja prawda jest najważniejsza”, chrześcijaństwo szepcze z mocą słowa Chrystusa. Ja jestem prawdą. W świecie, gdzie sumienie ma być sterowane przez media, Kościół przypomina, że to Bóg jest Panem ludzkich serc. Dlatego dziś ci, którzy mówią prawdę, traktowani są jak przestępcy, jak oszołomy, radykałowie, tradycjonaliści z epoki ciemnoty. Ale to właśnie oni z tego pozoru ostatni mogą być zaczynem nowego początku, bo prawda może być wyciszana? Może, ale nigdy nie będzie pokonana. Może być spoliczkowana, ale nigdy nie będzie wymazana z ludzkiej świadomości. Może być ukrzyżowana, czego byliśmy świadkami, ale trzeciego dnia rzeczywiście zmartwychwstanie. I moi drodzy, tak na serio, kiedy prawdę, którą dziś zastępuje się użytecznością, bierzemy to, co dla nas użyteczne, skuteczne, bo to przyczynia się do tego, że ideologia może panować, może się wszędzie zadomowić. Zobaczcie, jak dziś to wszystko wygląda, jak dziś nie tylko neutralizuje się prawdę, ale jak mówi się o tym, że wszystko jest płynne, wszystko jest zmienne, że żyjemy w takiej rzeczywistości, gdzie wszystko nie jest prawdą, ale jest interpretacją, tak jak się to komukolwiek zamarzy. I to nie przypadek, że ideologie lewicowe przybierają właśnie takie formy ala religijne. One imitują Kościół, zapożyczają jego język, struktury, rytuały, ale prowadzą do odwrotności zbawienia. Tak jak Kościół wskazuje, co jest prawdą objawioną przez Chrystusa, tak marksizm kulturowy tworzy własną dogmatykę, w której każde takie odstępstwo traktowane jest jak herezja. Każdy, kto nie uzna dogmatu, na przykład tożsamości płciowej, równości narracji, prawa do aborcji, jest wyklęty z nowej wspólnoty, tutaj cudzysłów znów, zbawionych przez rewolucję.
I moi drodzy, w świecie fikcji i masek żyje przeciętny neomarksista. Kto to powiedział? Znów Bierdiajew. Mówił o tym, że marksiści są takim niezwykłym zjawiskiem. Dlaczego? Dlatego, że żyją w stworzonym przez siebie świecie fikcji i nie musimy daleko szukać, by zobaczyć skutki tej fikcji. One już nas otaczają. Nie jesteśmy świadkami debaty o wartościach. Jesteśmy świadkami wojny kulturowej z rzeczywistością, z rzeczywistością, która próbuje zmieniać tożsamość dzieci, redefiniować małżeństwo, rodzinę, płeć i wiele innych aspektów. Cóż powiedzieć na koniec? Na koniec chyba trzeba stwierdzić tą jedną kluczową kwestię. Bierdiajew nie był tylko filozofem. Był prorokiem w epoce maskarady, świadkiem w czasach duchowego sabotażu. Świadkiem, który wołał na pustyni, gdy większość, powiedzmy, oddawała pokłon złotemu cielcowi ideologii. I właśnie dlatego jego głos wraca dziś jak grzmot, bo to, co widział, my właśnie teraz przeżywamy. To nie jest już walka o poglądy, to jest walka o duszę człowieka, o to, kto wychowa nasze dzieci, w oparciu o jaki system wartości te dzieci będą wychowane. Czy na Bogu, który zbawia, czy na systemie, który kolonizuje serca pod flagą wolności, równości, braterstwa. Świat tolerancji, który knebluje usta tym, którzy chcą mówić prawdę. I na koniec jedno zdanie, z którym chciałbym was zostawić. Nie ma nic ważniejszego od poszukiwania prawdy i jej umiłowania. Niech ta myśl Mikołaja Bierdiajewa przyświeca każdemu z nas. Pozdrawiam bardzo serdecznie.
Obudzić olbrzyma. W audycji doktor Artur Dąbrowski, prezes Akcji Katolickiej, odpowiada na pytanie, jak obudzić olbrzyma, czyli każdego z nas, uśpiony laikat. Zapraszamy.
Polem walki jest kultura, walka trwa. Polem walki jest kultura.